Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Pewnie się zastanawiacie, co dzisiaj będziemy działać. Jak widzimy, deseczki bukowe, cienkie dwadzieścia osiem, grube, mam przeniesione na koziołeczki. Deski, deski grube mam na gusie pięćdziesiąt, czyli pół metra długie. I to będą teraz schody na beton, nie na, nie na stelaż metalowy. I stwierdziłem, że zrobię sobie odcinek dla Was o frezowaniu, bo jeszcze nie było tego na moim kanale, a na YouTubie chyba też tego tak zbytnio nie ma, co jak gdzie się frezuje, ile powinno się zostawiać noska. To więc stwierdziłem, że nagram taki odcinek. I co mam Wam jeszcze powiedzieć? Nie będę nagrywał, jak się robi stopni i podstopni tym razem, bo już mam trochę tych filmów, zrobimy teraz coś innego. To więc pewnie się widzimy my za chwilę, a zanim ja to przerobię, to za dwa trzy dni, bo jest, nie, po weekendzie się za to wezmę. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, widzimy się przy frezowaniu. Dobra, jestem. Tutaj mamy podstopnie do przepuszczenia przez grubościówkę i do cięcia na wymiar. A tutaj przede mną stoją stopnie. To jest wszystko ładnie poklejone z buku. Wystarczy też przepuścić, dociąć na wymiar i się będziemy brali za frezowanie. Stwierdziłem, że nagram taki krótki urywek, na jakim etapie jestem w tym momencie. Dobra, co? Puszczamy i będziemy frezować.
Jesteśmy prawie na półmetku. Jak widzimy, nasze stopnie są gotowe do dalszej obróbki. Teraz się bierzemy za frezowanie i Wam pokażę, jak ja to robię, jak to frezuję, na jakim można powiedzieć prowizorycznym sprzęcie, bo frezarki jeszcze się nie dorobiłem. Zaraz okręcę kamerę, to Wam ładnie zaprezentuję. Mamy do przefrezowania stopnie trzydzieści dwa centymetry szerokie, długie na sto jedenaście i pół. Jeden bok widoczny tu jest, czyli będziemy musieli zostawić około dwa i pół centymetra z boku, żeby nie przefrezować po całej długości. I mamy takie krótkie stopnie na siedemdziesiąt siedem centymetrów. Oczywiście długie. I tutaj, tutaj, kurde, tutaj każdy bok jest niewidoczny, czyli możemy sobie przefrezować przez całą długość. W trakcie filmu, filmu dalej będę jeszcze tłumaczył, co jak z czym się je. Ja frezuję stopnie na głębokość piętnaście milimetrów. Ołóweczek. Czyli tutaj zawsze sobie zostawiam nosek na trzy centymetry i tutaj frezuję na dwa centymetry. Bynajmniej tak zawsze robię, jak nie ma frezu na L E D miejsca. Jak jest zawsze miejsce na L E D, to frezuję w taki sposób. Tu taki nosek nakładam. Nie wiem, czy to tak ładnie narysowałem, ale jak na moje umiejętności to jest perfekcyjnie. Dobra, pokazuję Wam frezarkę i bierzemy się powolutku za frezowanie stopni. Zaczniemy oczywiście od rowków, a potem będziemy frezować górne krawędzie, czyli łamać kanty. Dobra, to jest moja prowizoryczna frezarka, której się jeszcze, można powiedzieć, nie dorobiłem takiej przemysłowej. Tutaj mam dystans między frezem a tą klapeczką jest trzy centymetry. Frez dwadzieścia milimetrów gruby. Okręca się oczywiście i będziemy pchali w tą stronę. Taka frezareczka firmy Makity. Mamy piętnaście stopni do przefrezowania bokowych. Jak mi się uda, na przerwę. Jak mi się uda, to wrzucę jeszcze zdjęcie klatki. Jak to tam wygląda, żebyście jeszcze mieli, można powiedzieć, lepsze pole widzenia, o czym dokładnie mówię. Czyli mamy jeden prosty bieg, żadna strona nie jest widoczna, półpiętro i te dłuższe stopnie są na sam szczyt, na następ-, na następne piętro lecą. Jedna strona widoczna. Na zdjęciu, które prawdopodobnie mi się uda wrzucić, wszystko zobaczycie, co z czym się je. Dobra, zakładamy nauszniki.
Pamiętajcie, ja zawsze robię nosek trzy centymetry, ale też można cztery. To jest wedle uznania. Dobra, oglądamy nasz stopień. Ładniejszą stronę dajemy zawsze, wiadomo, do góry, lewą na dół, czyli dół. I przód też zawsze dajemy ładny nosek do przodu. Wiadomo, z tyłu nigdy nie widać. Dobra, u mnie to będzie ta strona. Ja sobie zawsze robię tu, przykładam i frezuję. piętnaście milimetrów głęboko wycinam i jadę na raz i powolutku pcham. Dobra, przekładam kamerę na inną stronę po prostu, żeby lepiej było widać, jak frezuję. Już, już, już kończę gadać. Już kończę i się bierzemy za robotę. Najpierw sobie przelecimy te krótkie stopnie. Dobra, pierwszy stopień mamy za nami. Już wam ładnie pokazuję z bliska. Nosek na trzy centymetry wyjechany. piętnaście milimetrów. O, tak będzie lepiej widać. Głębokie. I w to wchodzi oczywiście. Nie wiem, czy będzie widać z tej strony. O, z tej strony. Kurde. I stąd, i tu wchodzi ładnie pod stopień. Przymierzmy, czy pasuje. Dobra. Chwila prawdy. O. Bardzo ładnie spasowane. Wybaczcie, ale słowo mi uciekło. Eee, pod stopień frez, e, nie frezuję, tylko strugam na dziewiętnaście i pół centymetra, czyli pięć setnych urywam od dwóch centymetrów, żeby sobie, można powiedzieć, powiedzieć to swobodnie włożyć stopień. Tak właśnie to teraz robię. pięć setnych nikogo nie zbawi, a naprawdę ułatwia robotę na montażu. Stopni nie będę montował, klient zamówi, można powiedzieć sobie, do samodzielnego montażu. Ja mu wszystko poszykuję On będzie to ładnie sobie montował. Dobra, lecimy z frezowaniem dalej z tych stopni. Już się bardziej nie rozgaduję. I no lecimy z tą robotą. Dobra, stopnie zostały przefrezowane. Ten pierwszy bieg. Zaraz się bierzemy za te większe. O, właśnie tutaj są na kupce. I tu będziemy troszkę delikatniej frezować. Przyjmijmy, że to jest strona lewa i dwa i pół centymetra od brzegu będziemy w tym miejscu oto kończyć. A skąd będę wiedział, w którym miejscu skończyć? Tutaj sobie zrobiłem kreskę. O, widać ją. Tu jest kreseczka i w tym miejscu muszę się zatrzymać stopniem. Jak tak pojadę, to tu się zatrzymuję i mam idealnie od tego do tego dwa i pół centymetra przerwy. Dobra. No to bierzemy pierwszy podstopień, przefrezujemy i myślę, że się uda za pierwszym strzałem trafić. Według moich obliczeń powinno się zgadzać, ale wiadomo, różnie bywa. O, tutaj mamy lewą stronę spodu, ładniejszą stronę przód bierzemy i przefrezujemy. Dobra. Odłożę go sobie tutaj. Nauszniki, okulary.
Stał się mały wypadek. Moja wina, nie przemyślałem jednej rzeczy. Że trzeba, można powiedzieć, nie, nie z tyłu zostawić dwa i pół centymetra. Pokażę Wam. To jest przód stopnia. O, tu będzie lepiej widać. To jest przód stopnia. A ja wjechałem po długości, tak jak widać na filmiku, i to zostawiłem dwa i pół centymetra. Nie z tej strony, no zdarzy się życie. Ale już jest to naprawione. Wklejamy malutki elemencik i ani śladu nie będzie nic widać. A frezować będziemy nakładając właśnie w taki sposób. Tu włożymy, przefrezuje nam i przelecimy po całej długości. I wtedy mamy wszystko tak, tak jak się należy. Mój błąd, moja wina. Tylko jesteśmy ludźmi, każdy się może pomylić. Dobra, nie tłumaczę się, bierzemy się do roboty.
Jak już mamy wszystko ładnie pofrezowane na podstopnie od spodu. Pokażę jeszcze raz. O, jaki ładny się trafił. Ja sobie zawsze biorę potem wszystko docięte, zapamiętajcie. Gdy mamy ofrezowane i wszystko docięte na wymiar, ja zawsze sobie idę na szlifierkę do kancików na mojego Hammera H S dziewięćset pięćdziesiąt i szlifuję te kanty, które są widoczne. Czyli w moim przypadku dolny bieg to będzie no przód szlifowany, a górny bieg, czyli mamy jedną stronę widoczną i przód, czyli on tak idzie, to szlifuję ten kancik i ten kancik. I te dwa kanty będą tu sfrezowane frezem R trzy albo R cztery. I co? Prosta robota, jak na razie. No, wszystko jest proste, tylko trzeba po prostu chcieć, mieć chęci do roboty. I tak oto poszykowane stopnie, wyszlifowane. Będziemy zaraz frezować. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę, a jak nie, no to jutro. Dobra, znowu się rozgaduję. Okularki, nauszniki i poszli.
Witamy kolejnego dnia. Jest godzina siódma trzydzieści. Jak widzimy na poprzednich urywkach filmu, zacząłem już ładnie łamać kąciki i przeszlifo-, przeszlifowywać stopnie. Tutaj mamy, uwaga, widać? Widać. I teraz Wam pokażę, o co w tym chodzi i jak klient sobie zażyczył. Cięcie. Widzicie tą kreskę? Klient sobie zażyczył, że dwa i pół centymetra od ściany ma być ostry kancik, a reszta ma być no, przefrezowany, załamany kant. To jest strona widoczna. I tutaj tak samo jest załamany kant. Znaczy przefrezowany. Tak zrobiłem to, można powiedzieć, to jest dolny bieg, bo to jest schody dwubiegowe. Tu będzie ściana i to jest ostry kancik. Ładnie załamane, zaokrąglone. Idziemy dalej i ostry kancik. A to jest górny bieg. Jeden stopień już zrobiłem. Jak widzimy, tu jest załamane, załamane. Tutaj załamałem. I tutaj też załamałem, wyostrzę. Od spodu, jak widać na filmikach, przeleciałem papierkiem i stępiłem kanciki, żeby nic się nie zadarło, nikt się nie przeciął i krzywdy sobie nie zrobił. Dobra. Bierzemy się za ten stopień.
Dobra, teraz widzicie przynajmniej, że mam z tyłu bałagan za mną. Tak naprawdę można powiedzieć już jubel. Dobra, najpierw sobie przeszlifujemy na stopień. Zostawiam sobie grubne zbieranie na roteksie. Nauszniki. Przelecimy sobie płaszczyznę, bok widoczny, czyli czoło i tutaj te czoło. Dobra. Szlifujemy. Za chwilkę się znowu widzimy. Jak klient chciał, kreska od strony ściany na dwa i pół centymetra, bo będzie kładł listewki na osiemnaście milimetrów i chciał ostry kant. Nie wiem czemu tak, ale klient na, spa, na szpan, kurde, klient na szpan, próbowałem go namówić, ale wybrał taką opcję, to tak robimy. Teraz przefrezujemy sobie na półokrągło ten kancik, ten kancik i tu załamiemy. O, i tak oto gotowy stopień możemy zanieść na kubkę. I jest, można powiedzieć, już gotowy do streczowania i, i do wyjazdu. Ale do wyjazdu jeszcze daleka droga, bo zostało mi cztery stopnie i podest do zrobienia. Zapomniałem jeszcze dodać, że przed szlifowaniem widzicie tutaj te półokrągłe od freza? Trzeba ładnie wydłubać dłutkiem na kąt czterdzieści pięć stopni, tak jak to zrobiłem tutaj. Żeby nam ładnie pod stopień mógł się dosunąć. Jak widzimy, jest wydłubane, a tu nie. Nie zapomnijcie tego zrobić, bo potem będziecie mieli kłopot na przykład dosunąć pod stopień do samego końca. Będziecie mieli lukę i w tym miejscu się zakończy. Nie widać. O, w tym miejscu się zakończy.
Tak, oto widzieliście jeden z moich sposobów na frezowanie stopni. Pokazałem Wam jeden, ponieważ klient wybrał sobie właśnie taki sposób frezowania, że to ma być ostry kancik i tu przyjdzie listewka, znaczy listewka cokół do kąta prostego. Nie będzie zacinał na girung. Girung to u mnie znaczy kąt czterdzieści pięć stopni, jakby ktoś nie wiedział. Tak sobie zażyczył, tak ma. Proste, proste schody, dwubiegowe, podest. Yy, o podeście chyba zrobię osobny odcinek, bo tam będzie trochę zabawy o frezowanie, wycinanie i tak dalej. To stwierdziłem, że ja zrobię całkowicie osobny odcinek, żeby to zrobić dosyć dokładnie. Ja nie wiem, tak na szybko nagram urywek i to wszystko. Nie co mam wam jeszcze więcej powiedzieć. Schody bukowe, grube cztery centymetry, podstopnie ładnie pasują, przymierzałem, jak widzieliście, elegancko wchodzi. Zawsze sobie frezuję, jak nie ma oczywiście, to zapamiętajcie, L E D, to frezuję po całej długości. No i szybciej, jakby nie patrząc. Na dwa centymetry frezuję, a podstopnie strugam na dziewiętnaście i pół. pięć setnych odejmuję od dwójki, żeby tak jak tłumaczyłem na samym wstępie albo w połowie filmu, żeby elegancko po prostu wchodziło i żeby no drewno się po prostu nie zadzierało. O, tak to powiem. I jeśli chcecie zobaczyć więcej spo-, sposobów na frezowanie stopni i tak dalej, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli macie też jakieś pytania odnośnie tego frezowania, też pytajcie, śmiało odpowiem. I jak Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie kanał dla rozwoju i to wszystko chyba w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć!